Czy to te sławne modelki z Nowego Jorku?
Hejka! Tak to my! Dzień dobry!
Ja chciałam wam pokazać, że mam teraz dwa szczury, bo kupiłam wczoraj w Harry Potterskim sklepie.
Tak, słuchajcie, Amelka musiała kupić drugiego yy, do pary, rodzeństwo po prostu. I największe rozczarowanie tego miasta to to, że nie widzieliśmy...
Nie widzieliśmy żadnego szczura. Wszyscy mówią, że tu jest mnóstwo szczurów, a jeszcze nie widziałam ani jednego.
Ale w sumie no, y, ta nowa nasza, y,
Jedzie jakiś autobus.
To nie nasz.
y, nowa nasza y, szczurka y, przyszła z kanału do naszej, do swojej siostry.
Szczurka. A, okej, no.
Ma dziesięć dni, znaczy przepraszam, jedenaście.
Tak było, dokładnie.
Jest bardzo młoda.
Bardzo młoda. I oczywiście ze sklepu Harry Potterskiego.
Jest inaczej wygląda, ale i tak są podobne trochę.
Tak.
Słuchajcie, yy, mamy bardzo dużo spostrzeżeń. Wychodzi na to, że jesteśmy już tutaj tydzień.
No.
Yy, nie nagrywaliśmy nic wcześniej, bo musieliśmy się naprawdę tutaj mocno obyć, nauczyć yy, tego miasta i yy, no...
Bo nie, nie, nie jest ten wyjazd taki, jaki myśleliśmy, że będzie.
No ale to myślę, myślę, że powiemy trochę później, bo teraz czekamy na autobus.
Tak, czekamy na autobus.
Przerzuciliśmy się, przerzuciliśmy się z metra na autobusy, bo po prostu yy, no dużo zmiennych miało na to wpływ, ale no powiem o tym na pewno yy, w dalszej części filmu.
Tak. Później pogadamy.
Nie zwracajcie uwagi, że outfity są inne niż w pierwszej scenie. Nie ma czego tłumaczyć, w każdym razie.
Trzeba było się przebrać.
Tak, w każdym razie idziemy dzisiaj na pierwszy nasz tutaj ogólnie taras widokowy i ostatni.
Tak, dokładnie.
W planach był ten One Summit Vanderbilt, ale był problem jakiś z płatnością online, tam z buta nie da się wejść.
Tak, tam jest bardzo dużo ludzi, więc idziemy teraz sprawdzić, gdzie, Denisie?
Bardzo duże obłożenie, no. Top, top of the Rock, taki najpop...
Top of the Rock.
może już nie najpopularniejszy, ale taki chyba jeden z pierwszych tarasów widokowych, taki, który ja najbardziej przynajmniej kojarzę.
Też mi... Tak, tak, ja też kojarzę.
Chcemy zobaczyć Nowy Jork z góry, więc no ominąć taki, yy, jak to powiedzieć, taką atrakcję turystyczną, to tak średnio, nie?
Dokładnie, idziemy sprawdzić.
Jak widać, udało się. Jak się czujesz? Mam cię podtrzymać?
No tak trochę miękkie nogi, nie? Ale ogólnie fajnie.
Amela, wstajesz? Jak się szczurom podoba, bo to jest bardzo ważne.
Ogólnie idzie niedobrze, kręci mi się w głowie, a z tego opowiadałem jakieś głupoty, że kiedyś zjedli mysz.
Niedobrze? Że szczur zjadł mysz?
Na pół.
Oj, na pół? Dwie... Jedną mysz na dwóch?
Jako deser.
Słyszałaś, mamo?
Słyszałam.
Szczury zjadły mysz na pół jako deser. Ej.
Dobrze, że innego szczura nie zjadłem.
Myślę, że jeszcze lepszy widok mają na przykład osoby mieszkające tutaj, bo wiem, że to jest jakiś apartamentowiec.
Tak, a ja myślę, że najfajniejszy widok tutaj jest pewnie jak wschodzi albo zachodzi słońce. Ale to są chyba też droższe bilety, nie?
Pewnie tak. Ale niewiele, to nie jest wielka różnica, tylko że tam jest wtedy już zazwyczaj full zajęte godziny, nie?
I... Tak? No, dokładnie. No bo teraz jest takie...
Ale jest to do zrobienia. Kilka dni wcześniej kupujesz bilety online i, i widzisz, bez problemu możesz sobie wejść, nie?
Pewno. Teraz jest takie ostre światło na maksa, ale mi ogólnie... Y, mi jest tu trochę niedobrze.
To idziemy.
Idziemy.
Wpadamy jeszcze szybko na Times Square, bo przez cały pobyt tutaj ja nie zrobiłem sobie na nim jakiejś normalnej fotki. To jest o tyle śmieszne, że jak ja mówiłem kiedyś Ani, mi się śniło, że jestem w Nowym Jorku i na przykład zapominam zrobić zdjęcie na Times Square. To był mój koszmar. Ja muszę zrobić, nawet ja tego zdjęcia nie muszę nigdzie dodawać, ja je muszę po prostu mieć w telefonie.
Wróciliśmy do miejscówki, w której już kiedyś byliśmy. No jeśli chodzi o Amerykę, no to faktycznie Ameryka, Ameryka, no. Nowy Jork, centrum tutaj, gdzie jesteśmy na Manhattanie, jest bardzo drogi. Em, można zapłacić za dwa bajgle dwadzieścia ileś dolarów, bo jedliśmy w takiej tańszej miejscówce, ale i na przykład wczoraj zapłaciliśmy trzydzieści kilka dolarów, biorąc tam jeszcze, nie wiem, więcej warzyw i tak dalej. E, Do wszystkiego jest doliczany podatek, do tego em, napiwek w wysokości, nie wiem, dziesięć, piętnaście, osiemnaście procent.
Ja myślę, że piętnaście procent to jest minimum akurat tutaj.
Tak, no więc te ceny w wielu miejscach naprawdę się robią olbrzymie, ale no, no też nie patrzymy na to pod takim względem, no jesteśmy tu i jakąś taką średnią cenę po prostu wszędzie trzeba zapłacić, trzeba się z tym liczyć przyjeżdżając tutaj.
Czy no nie przyjechaliśmy tu i nie zszokowaliśmy się tym, bo wiedzieliśmy, że tak będzie, nie?
No tak, tak, dokładnie. No nie wiem, tutaj jesteśmy w restauracji, no i załóżmy, że takie większe danie to kosztuje około dziewiętnaście dolarów. I w większości takich już restauracji, restauracji, gdzie się chce zjeść porządnie i w miarę spoko jakości, no to ceny takie są, co nie?
Tak, tak, no.
Albo i wyższe, ale w takich nie byliśmy. Ale sprawdzałam różne menu. No a jedzenie ogólnie, jeśli chodzi o wegańskie, bo my tylko o takim możemy mówić, i wegetariańskie, często bez smaku. Takie po prostu jakby mu czegoś brakowało.
Dlatego no w sumie mówię, że, kieps, że jedzenie zostawia wiele do życzenia, ale chodzi o te opcje wegańskie, gdzie jednak w innych częściach świata jest trochę lepiej, nie?
No, no ale dużo ludzi też tak mówi, nie? Że tutaj to jedzenie jest takie... Nie, nie, nie ma takich jakichś wielkich zachwytów. No ta restauracja dla mnie jest super pyszna, e, ale no azjatycka kuchnia, no to jest trochę inny temat, nie? W sensie...
Inne smaki po prostu, no.
Tak, dokładnie.
Stary zamówił jakąś szamę i mówi, że się nie dzieli.
No kurde, to jest takie dobre. Nie no, co by to jest
Fajnie wygląda.
przepyszne w ogóle. Ktoś mi żałuje, bo nie chce mi się nałożyć.
I ktoś, i ktoś powie, a wegańskie jedzenie jest na pewno bez smaku, a wegańska kuchnia to często właśnie aromat i przyprawy i naprawdę...
Tak, że wiecie, dużo się kombinuje z różnymi przyprawami i dają takie smaki.
I wychodzą nieziemskie smaki, totalnie.
Nie no, serio, to jest kozak.
Pachnie bosko. O, idzie, idzie kolejne.
Chili oil and wonton soup.
Okay, thank you. I zupka dla Amelii z wontonami. Jestem mega ciekawa. O, ale fajna.
Okej, thank you very much.
Thank you. <gasps> Ta zupa.
Pachnie olejem chili.
Mm.
Pachnie olejem chili ze sezamem.
Nie no.
Zachwyt.
Nie no, musimy jeść.
<laughs> Smacznego!
Sorry, sorry, nie podzielimy się już z wami.
Ale
Przykucnęliśmy właśnie pod jakąś chatą. Jesteśmy w dzielnicy Greenwich. Greenwich. Nie wiem, jak się to wymawia. Village. I to jest taki Q R kod, który można skanować. No kamienica wygląda, Jezu, no serce po prostu stanęło. Pięknie tu jest, wspaniale. I uwaga, chata tutaj kosztuje jedenaście i pół miliona dolarów. osiem e, sypialni, osiem łazienek i czekaj, co tu jest? cztery przecinek osiemset sześćdziesiąt S Q F T.
Wszyscy wiemy, o co chodzi.
No, to tyle jak coś. Więc jakbyście szukali chaty,
To już, jej, to już jest zajęta, bo ją kupi,
w Nowym Jorku?
dwadzieścia pokoi.
kupujemy.
A, bo to jest chyba cała ta kamienica do sprzedania.
A może tu jest e, kilka mieszkań?
Chyba tak.
Chociaż wiesz, to jest Nowy Jork, a nie Bytom.
Bo pisze total, total rooms dwadzieścia.
A, okej.
To dwadzieścia pokoi w jednym mieszkaniu? No chyba nie. Gdzie by się to tu w zasadzie pomieściło?
Zależy. Nie no, y, różnie ludzie żyją, nie?
To prawda.
Rok wybudowania tysiąc osiemset czterdziesty czwarty.
I w ogóle tam są drzwi otwarte, więc chyba ktoś tam jest.
Piękne. Tak?
Mhm.
Okej. Ale jeszcze nikt nas nie pogonił. Więc co siedzimy i udajemy, że zapomnieliśmy klucze z mieszkania.
It's getting hard to talk to you when I'm the only one who speaks. It's all the things you
Chcieliśmy tak podsumować już powoli ten wyjazd, bo za nami dziewięć dni w Nowym Jorku i myślę, że możemy zacząć od początku, jak tu przylecieliśmy.
Znaczy tak... Tak, tak, tak. Jakby już y, sam fakt, że przez ten cały czas nagrywaliśmy, teraz nagrywaliśmy, nagrywamy drugi film, pokazuje to, że Jakby byliśmy mega zaskoczeni w ogóle tym, co nas spotkało, bo, bo ja miałem inne plany, ale po prostu było to tak, no był mega szok, był mega szok jak dla mnie na przykład.
Tak. Tak. Ja uważam, że no, był to duży szok kulturowy i no niestety w tym kierunku takim raczej negatywnym i takim, który sprawił, że, że ja miałam prawie atak paniki, że miałam takie lęki, że po prostu nie potrafiłam już sobie z tym poradzić.
Mhm.
Budziłam się w nocy po prostu z biegunką. Yy, nie potrafiłam spać, yy, bałam się po prostu wychodzić tutaj na zewnątrz. I te pierwsze trzy cztery dni były bardzo trudne i nie tylko dla mnie, tylko dla nas wszystkich, bo okazało się, że no, Ameryka nie jest tak miodem płynąca, jakby to wyglądało w filmach i tak jak niektórzy to idealizują, bo są po prostu zakochani w Ameryce. Jakby rozumiem też, jakie są pewnie powody tej miłości, no ale dla nas po tych dziewięciu dniach to jest taka trochę toksyczna miłość, jak z tym takim chłopakiem, który cię rani, ale i tak do niego ciągle wracasz.
No tak, bo zaraz, zaraz stąd wyjeżdżamy i mam trochę tak, że z jednej strony mam ulgę i już się cieszę, a z drugiej znowu bym został, bo no, te widoki, ten Central Park, z którego widzi się ten, te budynki, ten Nowy Jork, ten klimat tych kamienic, no, tych niektórych akurat dzielnic, które są dużo spokojniejsze niż sam Manhattan, niż samo centrum Manhattanu, nie?
Tak. No i niektórych ludzi też, tak, bo Amerykanie jakby Amerykanie typowo tutaj
Tak, Amerykanie, Amerykanie no są tak mili w ogóle, że w życiu nie spotkałem się z takim, wiecie, za wszystko przepraszają, ktoś ci zajdzie droga na ulicy, nawet jeżeli to nie jest jego wina, oni od razu przepraszają.
ogromnie. I jakby ja nie dbam o to, czy to jest wymuszone, czy nie.
No u nas tego nie ma.
Koniec końców komunikacji wszyscy są dla siebie życzliwi.
Tak, nieważne, no jest to, jest to przyjemne, tak? Lepiej tak niż w drugą stronę. W każdym razie, no kwestia tutaj osób bezdomnych. Mnóstwo osób chorych psychicznie, bo to nawet jest, słuchajcie, widać opaski ze szpitala na rękach, te osoby mówią, no po prostu nie ma co się oszukiwać, widać po, niejednokrotnie co się dzieje, jakieś krzyki w twoją stronę na ulicy, to się zdarza ciągle.
Tak. Tak, jakieś agresywne zachowania.
To nie są pojedyncze sytuacje, tylko codziennie jest tego bardzo, bardzo dużo.
Jakby widać, że system jest nieudolny i że coś tutaj po prostu nie działa. Ja się nie znam totalnie na tym, jak to wygląda w kwestii takich spraw socjalnych i tak dalej, nie?
No nie rozbierzemy tego totalnie na czynniki, ale
Ale widać, że coś nie działa, że ci ludzie są pozostawieni sami sobie. Jest bardzo dużo osób naćpanych, bardzo dużo ludzi, no, którzy wyglądają po prostu podejrzanie. Jest bardzo dużo dziwnych ludzi. Nie wiem, jakimi innymi słowami miałabym ich opisać, ale po prostu pierwsze trzy cztery dni dla mnie to był taki niepokój, ale bycie na mieście to jest nic. Jak się zajdzie w metro, tam to po prostu jakieś kuźwa sceny po prostu jak się to mówi, dantejskie sceny tam były.
tam wszędzie Nie ma, nie ma, słuchajcie, stacji metra, gdzie by nie było no, bezdomnych i osób bez butów, z, dziwnie patrzących na ciebie i tak naprawdę stoisz na tym peronie, tak, przy tych torach. No i jeste, jesteśmy tak naprawdę razem, jesteśmy z dzieckiem, no to już w ogóle jest kolejna rzecz i człowiek rozgląda się wokoło, czy gdzieś coś, ktoś do ciebie nie podbiegnie, coś nie zrobi, bo różne sytuacje się tu działy i czujesz się tak mega niekomfortowo na każdej stacji metra, no.
Tak.
Pomijając już to, jak tam bardzo śmierdzi.
Śmierdzi, jest duszno, jest taki cienki jakby, jakbym wam to miała zobrazować. Tu jest taki pas, na którym się czeka na metra, a tutaj po dwóch stronach jeżdżą, e, jeżdżą właśnie te pociągi, więc jest tylko tutaj taki cienki pasek, na którym trzeba, wiecie, tak przejechać wózkiem z Amelką, ale często jakby przy, przy takim skrajnym już spadzie do metra, więc tak, no jest duszno, jest nieprzyjemnie, śmierdzi, ktoś stoi <laughs> i się śmieje sam do siebie i tak dalej, w ogóle gada sam ze sobą i widać, że coś mu jest, bo nie ma butów, bo jest brudny i tak dalej i jakby widać, że mierzy się z czymś mega trudnym, więc
No, w zależności od stacji, nie? Ale niektóre są tak ciasne, że... No to, to właśnie był ten pierwszy szok, który utkwił nam w głowie te takie mega negatywne rzeczy, bo tak jak mówię, tego jest dużo i to nie jest tak, że my sobie to wymyślamy, wyolbrzymiamy, bo na przykład jechaliśmy w autobusie ostatnio z panią, jak się okazało Polką, która mieszka tu od ponad pięćdziesięciu lat i ona mówiła, że jeżeli chodzi o tutaj ten główny Manhattan i tych bezdomnych, to zawsze było, ale nie aż tak jak teraz.
tak. Centrum Manhattan.
Podobno po chyba covidzie najgorzej się stało, nie?
Tak, ja dużo czytałam, że po pandemii po prostu się to też zmieniło. No, myślę, że pandemia to w ogóle wiele rzeczy zweryfikowała. Dużo ludzi, no patrząc tutaj, jak wygląda e, służba zdrowia i tak dalej, która jest e, prywatna, no to na pewno, na pewno ludzie się mierzą z różnymi ciężkimi rzeczami.
No ciężko, ciężko.
No więc był szok bardzo, bardzo duży.
No i...
E, ja gdzieś tam to wszystko publicznie poruszałam na Instagramie, bardzo dużo, dużo ludzi napisało, że miało bardzo podobne odczucia do nas.
Mhm.
No ale zmieniliśmy po tych czterech dniach sposób komunikacji
No w sensie komunikacji miejskiej, bo zamiast metra jeździmy autobusami i w autobusach jest, to chyba głównie jest kwestia tego, że no w autobusie musisz od razu skasować bilet, a w metrze można sobie przeskoczyć i iść.
<laughs> miejskiej, dokładnie. Tak.
Więc po prostu nie jeżdżą te osoby, jest dużo czyściej, lepsza klimatyzacja.
Nie no, autobus to jest luksus, tam się nie dzieje nic.
No ale znaczy się wiecie, w porównaniu do metra jest problem taki, że dużo dłużej się na nie czeka jest i, i gorsze połączenia są po prostu, więc to na minus, no ale na plus jest trochę spokojniej, a ze względu na to, że tu najbardziej w sumie no najtrudniej było tobie, tak, jeżeli chodzi o taki aspekt e, bycia w tym, no to uspokoiło się to dość mocno po, po tej zmianie w ogóle komunikacji miejskiej.
Tak. Tak, tak. Tu...
To jest hit, że to metro robiło nam najgorsze, bo tam zawsze kogoś spotkałeś dziwnego i zawsze musiałeś się mieć na baczności, uważam.
No poza tym jeszcze trzeba było Amelkę nieraz nosić po schodach i tak dalej.
Mega niekomfortowo, bo nie wszędzie są windy i, i schodzenie do metra czasem to jest katorga, a nie zawsze Da się dojechać na stację, gdzie jest winda, więc to nie jest łatwe. No musieliśmy po prostu jakoś sobie z tym poradzić. No ale po czterech dniach uporaliśmy się i zaczęliśmy po prostu łapać te fajne chwile, więc też było naprawdę, no uważam, niesamowicie momentami.
Tak, tak. Niesamo- było niesamowicie momentami, na pewno można dużo czerpać z tego miasta. Jest to coś całkowicie odmiennego od wszystkich rzeczy, które już w życiu widziałam. E, I na pewno to jest taki mega refleksyjny wyjazd w kontekście miejsca, gdzie się w ogóle żyje na co dzień, w kontekście też ludzi, miejsc. Ja bardzo doceniłam <laughs> Polskę pod wieloma względami.
O, to jest w ogóle hit, tak, że ja już przesta- przestanę umniejszać Europie, bo się okazuje, że, że Europa jest naprawdę pod wieloma względami po prostu mocno, mocno na plus dla mnie.
Tak.
A kiedyś było to dla mnie takie, wiecie, no fajnie, Europa, piękne miejsce, ale to nie Ameryka, którą ja miałem w głowie tak przehajpowaną.
Tak, i jakby mamy, y, mamy to na względzie też, że no nie widzieliśmy całego Nowego Jorku i na pewno obrzeża są inne. Wystarczyło zejść na ten dolny Manhattan, gdzie były tam dzielnice Greenwich Village, było Soho, Noho i tak dalej, jakieś tam różne.
I się okazuje, że jest spokojniej niż samo centrum tutaj, no.
I tam było bardzo spokojnie, ale te centrum tutaj, my jesteśmy w takim hotelu, który się nazywa Moxy Chelsea. E, mamy tam kilkanaście przecznic do Times Square. W ogóle Times Square to jest w zasadzie największe <laughs> rozczarowanie i najbardziej nieprzyjemna okolica tutaj w centrum, tak.
No, no, to jest naj, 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 tak, dokładnie.
To jakby tam można wejść raz, raz wieczorem zobaczyć, ale więcej moim zdaniem tam nie ma czego szukać. Są takie tłumy i tam się tyle dzieje, że mm,
Ale na pewno, podsumowując tak naprawdę, no na pewno warto było przyjechać i zobaczyć to miejsce.
tak, tak, w ogóle
No, trzeba się po prostu na pewno go nauczyć i tyle, no. Wystarczy, wystarczy się go troszkę nauczyć i jakiś sobie tutaj stężyć, bo właśnie, słuchajcie, no, sytuacja na ulicy jest, gdzie kiedy ktoś robi coś mega dziwnego, tak? No, mega niepokojącego. U nas w Polsce raczej takie coś mogłoby się skończyć, nie wiem, przyjazdem policji.
tak.
To tutaj taka sytuacja się dzieje i ludzie po prostu nie zwracają uwagi, tylko odchodzą, bo wiedzą, że to się może różnie skończyć.
Słuchajcie, wczoraj siedzimy wieczorem, czekamy na Ubera yy, i idzie pan, jakiś taki, no, no nie wiem, co mu było, czy był naćpany, czy był pijany i był bardzo agresywny i pluł w ogóle na ludzi. No i tak wjechał z bara z całej siły i popchnął taką panię, panią gdzieś myślę koło pięćdziesiątki.
Ja, no, ja tego właśnie nie widziałem.
Taką panią bardzo elegancką, po prostu szła przed siebie z zakupami i on to zrobił tej pani i ona po prostu szła przed siebie dalej, nawet nie zareagowała i myślę, że w ogóle to jakby jak mieliśmy też taką sytuację, że taka pani się strasznie wydarła, nie? W naszą stronę, że tam ty pieprzona suko, coś tam, I fucking bitch, bla bla bla.
Mhm.
I mnie to ścięło w momencie, w sensie mi się zrobiły nogi miękkie, ja się tak zraziłam. Eee, I myślę, że jedyne co, to po prostu trzeba się trzymać z daleka, nawet nie wdawać się chyba w dyskusję i tak dalej, tylko idziesz, omijasz i tyle.
No tutaj, tutaj to, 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 to nie zda egzaminu, no. Po prostu trzeba iść przed siebie i dopóki, wiecie, nikt nie dąży do jakiegoś kontaktu bezpośredniego, no to po prostu omijać takie rzeczy, nie?
Tak, no ale ogólnie miejsce bardzo filmowe, inspirujące, no pełne pięknych miejsc, restauracji, jest bardzo dużo muzeów tutaj, jakichś takich różnych artystycznych dzielnic i, i, i miejsc.
No cool, cool.
No i fajnie było tak zweryfikować też swoje marzenia, bo zawsze gdzieś tam mi się ten Nowy Jork wydawał taki nieosiągalny, jak takie po prostu raj na ziemi, że takie miejsce piękne.
Nie, to jest trudne miejsce, uważam, do życia mimo wszystko.
Ale no tak, ja w życiu bym nie chciała tutaj mieszkać. Totalnie.
No ale wiadomo, no pewnie są osoby, które mają akurat odmienne zdanie, no. W tej kwestii.
Tak, tak, tak. Więc jestem ciekawa też waszych odczuć i odnośnie tego, co powiedzieliśmy też. Może byliście, może słyszeliście i tak dalej. Myślę, że warto przyjechać, wyrobić sobie swoje zdanie. Nie nastawiać się też negatywnie po tym, co my powiedzieliśmy, bo koniec końców, no, to była bezpieczna podróż, nic się nie wydarzyło.
Tak. No tak, tak.
E,
No jeszcze, jeszcze całe jutro przed nami tak naprawdę. Więc wiesz, już nie bywa. <laughs>
Super, że to powiedziałeś akurat po tym, jak to powiedziałam.
Dobra, nic, kończymy, bo się rozgadaliśmy.
No. Tyle.
But if you don't wanna tell me now, I guess I'll never know.